Niebywale zdolna pod tym względem klasa druga C i z zaproszeniem do współpracy gości z innych klas. Zapraszamy. Powitajmy artystów gorącymi brawami.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Gdzie polubiło czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęła się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze co dla ciebie, młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku, nie jednemu od wielu lat najbliższy się brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
I nie wiadomo kiedy ukazał się na katedrze nauczyciel. Było to samo ciało, wyblakłe i site, które w Wyraziło ważki pogląd, że wspaniały. Zasiadłszy na krześle, nauczyciel otworzył dziennik, strząsnął pyłek z kamizelki, obrócił rękawy, żeby się nogi nie obtarły, zacisnął usta, stulił coś w sobie i założył nogę na nogę. Następnie westchnął i spróbował przemówić. Hałasy buchnęły ze zdwojoną mocą. Krzyczeli wszyscy, za wyjątkiem chyba jednego Syfona, który pozytywnie wyciągnął zeszyt i książkę. Nauczyciel spojrzał na klasę, poprawił mankiet, zwęził usta, otworzył je i znowu zamknął. Uczniowie wrzasnęli. Nauczyciel zmarszczył się i skrzywił. Obejrzał mankiety, pobębnił palcami, pomyślał o czymś dalekim. Wyciągnął zegarek, położył go na pulpicie, westchnął. Znów coś stulił w sobie, czy przełknął, a może ziewnął. Dłuższy czas kupią energię. Wreszcie huknął dziennikiem w katedrę i krzyknął.
Dość tego, proszę się uspokoić, lekcja się zaczyna.
E, dzie- proszę pana, proszę pana, e, ja tutaj mam zwolnienie z zeszłego tygodnia, musiałem po prostu rozmawiać z listonoszem, nakarmić kota, mnie po prostu nie było.
Dosyć! Zwolnić was? Chciałaby dusza do raju. A dlaczego to mnie nikt nie zwolni? Siadać, nikogo nie zwalniam. Miętalskiego i Bobkowskiego zapisuję do dziennika. Jeżeli jeszcze któryś się odezwie, to wyzwę go do odpowiedzi.
Nie, no jak to, no proszę pana.
Tak. A dlaczego to mnie nikt nie da świadectwa, że z przyczyn od siebie niezależnych nie przygotowałem lekcji? Dlaczego nie mogę mieć konwulsji? Dlaczego, pytam, nie mogę mieć konwulsji, tylko muszę tu siedzieć dzień w dzień oprócz niedziel? Nikogo nie zwalniam! Choroby są udane, sfałszowane, siadać, znamy się na tym. A gdyby pan wizytator nas przyłapał? Panowie, uprzedzam, że wizytator jest w szkole. Właśnie uprzedzam państwa, nie pora na głupstwa. No, hmm. Który tam najlepiej opanował przedmiot? Tylko bez blagi, nie czas na żarciki. Pomówmy zupełnie szczerze. Co? Nikt nic nie umie? Zgubicie mnie! No może jednak któryś, no przyjaciele, śmiało. A, Pylaszkiewicz, mówcie. Bóg zapłać, Pylaszkiewicz. Zawsze miałem Pylaszkiewicza za wartościowego. No, a co Pylaszkiewicz najlepiej opanował? Konrada Wallenroda czy Dziady? A może ogólne rysy romantyzmu? Niech Pylaszkiewicz wyzna.
Przepraszam, panie profesorze. Jeżeli pan profesor wyzwie mnie do odpowiedzi przy panu wizytatorze, będę odpowiadał według swojej najlepszej wiedzy. Ale na razie nie mogę zdradzić, co opanowałem, gdyż zdradzając, zdradziłbym samego siebie.
Syfon, zgubisz nas, Syfon, wyznaj szczerze.
No, no, Pylaszkiewicz. A dlaczego to Pylaszkiewicz nie chce wyznać? Porozmawiamy przecież prywatnie. Pylaszkiewicz nie ma chyba zamiaru gubić mnie i siebie.
Jeżeli Pylaszczkiewicz nie chce powiedzieć otwarcie, niech Pylaszczkiewicz da do zrozumienia.
Przepraszam pana profesora, ale nie mogę wdawać się w żadne kompromisy, gdyż jestem bezkompromisowy i nie mogę sprzeniewierzać się sobie ani zdradzać siebie.
Fiu, fiu, uczucia te przynoszą zaszczyt Pylaszczkiewiczowi. Ale niech Pylaszczkiewicz tego do serca nie bierze. Ja tylko tak prywatnie żartowałem. Oczywiście, oczywiście, patrzeć się nie można. E, co to mamy na dzisiaj? Aha. Wytłumaczyć i objaśnić uczniom, dlaczego Słowacki wzbudza w nas zachwyt i poryw. A zatem, drodzy Państwo, ja wyrecytuję wam swoją lekcję, a potem wy z kolei wyrecytujecie swoją. Cicho! Mhm, a zatem, dlaczego Słowacki wzbudza w nas zachwyt i miłość? Dlaczego płaczemy z poetą, czytając ten cudny, charyfowy poemat w Szwajcarii? Dlaczego, gdy słuchamy heroicznych śpiżowych strof Króla Ducha, wzbiera w nas poryw? I dlaczego nie możemy oderwać się od cudów i czarów balladynów? Hmm, dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że Słowacki wielkim poetą był. Wałkiewicz! Niech Wałkiewicz powtórzy. Dlaczego? Dlaczego zachwyt, miłość, płaczemy, serce lecieć, pędzić? Dlaczego, Wałkiewicz?
Bo, bo był wielkim poetą?
Wielkim poetą! Zapamiętajcie to sobie, bo ważne. Dlaczego kochamy? Bo był wielkim poetą. Wielkim poetą był! Nie robię nieuki, mówię wam przecież spokojnie, wbijcie to sobie dobrze w głowę! A zatem jeszcze raz powtórzę, proszę Państwa. Juliusz Słowacki, wielki poeta. Kochamy Juliusza Słowackiego i zachwycamy się jego poezjami, gdyż był on wielkim poetą. Proszę zapisać sobie temat wypracowania domowego. Dlaczego w poezjach wielkiego poety, w poezjach, w poezjach wielkiego poety, wielkiego poety mieszka nieśmiertelne piękno, mieszka nieśmiertelne piękno, nieśmiertelne piękno, które zachwyt wzbudza. Zachwyt wzbudza! Zachwyt wzbudza!
Ale kiedy ja się wcale nie zachwycam, wcale się nie zachwycam, nie zajmuje mnie. Nie mogę wyczytać więcej jak dwie lub trzy strofy, a i to mnie nie zajmuje. Boże, ratuj, jak to mnie zachwyca, kiedy mnie nie zachwyca?
Ciszej na Boga!
Gałkiewiczowi stawiam jedynkę. Gałkiewicz skupić nie chce. Gałkiewicz chyba nie zdaje sobie sprawy, co powiedział.
Ale ja nie mogę zrozumieć, jak zachwyca, jeśli nie zachwyca.
Jak to nie zachwyca Gałkiewicza, jeśli tysiąc razy tłumaczyłem Gałkiewiczowi, że go zachwyca?
Ale mnie nie zachwyca.
To prywatna sprawa Gałkiewicza. Jak widać, Gałkiewicz nie jest inteligentny. Innych zachwyca.
Ale słowo honoru nikogo nie zachwyca, nikogo to nic nie obchodzi. Nikt nie może przeczytać więcej jak dwie lub trzy strofy. Poza tym nikt nie czyta oprócz nas, którzy jesteśmy w wieku szkolnym i to tylko dlatego, że zmuszają nas siłą.
Ciszej na Boga! To dlatego, że niewielu jest ludzi naprawdę kulturalnych i na wysokości.
Kiedy kulturalni także nie. Nikt, nikt, kompletnie nikt.
Gałkiewicz, ja mam żonę i dziecko. Gałkiewicz przynajmniej nad dzieckiem się ulituje. Gałkiewicz, nie ulega kwestii, że wielka poezja powinna nas zachwycać, a przecież Słowacki był wielkim poetą. Może Słowacki nie wzrusza Gałkiewicza, ale nie powie mi chyba Gałkiewicz, że nie przewierca mu duszy na wskroś Mickiewicz, Byron, Puszkin.
Nikogo nie przewierca, nikogo to nic nie obchodzi, wszystkich tylko nudzi. Nikt nie może przeczytać więcej niż dwie lub trzy strofy. Boże, ratuj.
Gałkiewicz, to jest niedopuszczalne. Wielka poezja, będąc wielką i będąc poezją, nie może nie zachwycać nas, a więc zachwyca.
Ale ja nie mogę i nikt z nas nie może. O Boże.
Nauczycielowi pot kroplisty zrosił czoło. Wyjął z pilaresu fotografię żony i dziecka i próbował wzruszyć nimi Gałkiewicza, lecz ten powtarzał tylko w kółko swoje.
Nie mogę, naprawdę nie mogę.
I to przejmujące nie mogę. Rozpleniało się, rosło, zarażało. Już z kątów dochodziły szmery. I zagrażać jęła powszechna niemożność. Nauczyciel znalazł się w okropnym impasie.
Plaszkiewicz? Niech Plaszkiewicz natychmiast wykaże mnie, Gałkiewiczowi i wszystkim w ogóle piękności któregoś z celniejszych ustępów. Prędzej, bo periculum in mora. Proszę uważać, jeżeli kto piśnie, zarządzę ćwiczenie klasowe. Musimy móc, musimy móc, bo z dzieckiem będzie katastrofa.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy nowogródzki obraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem.
A widzi Gałkiewicz? Nie ma to jak szkoła, gdy chodzi o wdrożenie uwielbienia dla wielkich geniuszów.